O, komar. No i znajduje się na najwyższym klifie w całej Polsce, na całym polskim wybrzeżu. I właśnie ten klif, jak i całe wybrzeże klifowe jest tym, co najbardziej kojarzy nam się właśnie z tym parkiem, ponieważ jest przepiękne, jest naprawdę pięknie zachowane. Jest to wybrzeże, które jest wybrzeżem cofającym się. To znaczy, że fale uderzają o brzeg, podmywają go, zabierają materiał w głąb morza i osadzają go głębiej. A w ten sposób tworzy się nisza, która w pewnym momencie zawala się to, co jest nad nią, a wybrzeże się cofa. Wieje trochę, bo jesteśmy w wysokim punkcie, ale jakby nie mogłoby być inaczej. Nazwa Wolińskiego Parku Narodowego wywodzi się oczywiście od nazwy wyspy. Wyspy Wolin, <laughs> jak sama nazwa wskazuje. Na wyspie Wolin znajduje się też miasto o tej samej nazwie, w którym właśnie teraz się znajduję. Znajduje się tu jeszcze kilka mniejszych miejscowości i chyba najbardziej znane miasto, czyli Świnoujście, które częściowo znajduje się po tej stronie, a częściowo znajduje się po drugiej stronie, czyli na drugiej wyspie, czyli wyspie Uznam. Wyspa Wolin jest największą polską wyspą, która leży całkowicie w części Polski, ponieważ wyspa Uznam po większej części swojej powierzchni znajduje się jednak po stronie niemieckiej. Więc my zajmiemy się Parkiem Wolińskim, który znajduje się właśnie na tej wyspie, a głównie w północnej jej części. No więc zapraszam Ciebie do zapoznania się właśnie z tym parkiem. Jesteśmy właśnie w jednym z ciekawszych miejsc parku, ponieważ jest to miejsce, które nazywa się Jeziorem Turkusowym. Wokół całego tego jeziora są zlokalizowane, jest zrobiona ścieżka turystyczna, którą warto po prostu przejść. Jest też punkt widokowy. Jezioro ma takie właśnie lekko turkusowe zabarwienie. Jest to pozostałość po dawnym wyrobisku. I co ciekawe, z geograficznego punktu widzenia jest to kryptodepresja. Co to znaczy? To znaczy, że poziom najgłębszy tego jeziora znajduje się poniżej poziomu morza. Czyli depresja normalna to jest sytuacja, kiedy po prostu dany punkt jest poniżej poziomu morza, a kryptodepresja to właśnie taki przykład jeziora jak to jezioro turkusowe, które ma przepiękną barwę, zresztą jak widać. W przypadku tego parku do niego obowiązują bilety wstępu. Pamiętajcie, że nie w każdym parku tak jest i w różnym parku są różne te ceny, więc warto sprawdzić to dokładnie, udając się do konkretnego parku. Konkretnie w przypadku tego parku koszt to jest 9 zł normalny bilet, a 4,50 bilet ulgowy. Możecie się zastanawiać, dlaczego to jest tak tutaj rozrzucone i że to jakiś nieład i w ogóle za co ja płacę. To jest celowe. To wszystko jest celowe. Po to się to robi, że to jest naturalny stan lasu. To wszystko ma swój cel, to wszystko jest w przyrodzie potrzebne. To, że to tutaj leży, to jest zaplanowane. Tylko omija się ścieżki, żeby na nich tego nie było, ale wywóz takiego drzewa martwego byłby szkodliwy dla takiego lasu. Dlatego się je zostawia. Park Narodowy przede wszystkim chroni naturalną roślinność, która tutaj się znajduje, faunę i florę. A naturalnie lasy tutaj rosnące to nie są sosny, jak mogłoby się wydawać nad morzem, tylko buczyna.
I ta buczyna jest tutaj naturalna, jak też zresztą widać tam za mną, tutaj dominuje buczyna i ją właśnie chce się chronić. Chciałbym tutaj w tym miejscu też zaznaczyć, że generalnie w Polsce wcale nie dominują sosny naturalnie. Sosny w Polsce występują, ponieważ były sztucznie nasadzone. I to, co mamy w Polsce, nazywamy monokulturą sosnową. Jest ich za dużo, był to gatunek tak szybko rozwijający się, że żeby uzupełnić braki w leśnictwie, zaczęto sadzić głównie sosny. Ale doprowadziło to do zmian w środowisku i teraz dba się już o to, aby jednak ten taki naturalny podział roślinności na te różne rodzaje drzew w Polsce występował. Można by było się zastanawiać, skoro jesteśmy na wyspie Wolin, kilkanaście kilometrów od brzegu morza, to skąd taka skarpa tutaj? Skąd taka góra w ogóle tutaj? Skąd to się wzięło, skoro jesteśmy na wybrzeżu, na samym wybrzeżu? To są pozostałości po lądolodzie. Kiedy przechodził tędy lądolód, pchał wszystko to, co przed nim szło i stworzył przed sobą taki wał, trochę jak taki wielki spychacz. I taki wielki spychacz zepchnął również jakieś kamienie, piasek, glinę i to wszystko uformowało takie wały przed czołem lodowca. I to są właśnie tak zwane moreny. I to, co pozostało tutaj na wybrzeżu, jakiekolwiek większe wzniesienia, to są właśnie wzgórza moren czołowych albo bocznych, zależy czy to było z czoła lodowca, czy z boku lodowca. Więc to wszystko jest pozostałość po lądolodzie. I tak właśnie wygląda Woliński Park Narodowy. Zostań ze mną po kolejne filmy z kolejnych parków narodowych.